Cześć, jestem doktor Sofia Bennett, urolożka z ponad piętnastoletnim doświadczeniem w leczeniu problemów męskiego układu moczowo-płciowego. Dzisiaj chcę poruszyć temat, o którym wielu mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia woli milczeć – słabnącą erekcję. I zanim pomyślisz, że to normalna część starzenia się, zatrzymaj się na chwilę. To, co zaraz ci pokażę, może całkowicie zmienić twoje życie intymne. W moim gabinecie codziennie spotykam mężczyzn, którzy rezygnują z bliskości, unikają intymności, a nawet wycofują się z relacji. Wszystko dlatego, że wierzą w mit, że po sześćdziesiąt tak już musi być. Ale prawda jest inna. Istnieje prosty, naturalny sposób, który pomógł setkom moich pacjentów odzyskać pewność siebie i satysfakcję z życia intymnego. I nie, nie mówię o niebieskich pigułkach ani kosztownych zabiegach. Jeśli zostaniesz ze mną przez następne dziesięć minut, pokażę ci dokładnie, jak działa ten mechanizm, dlaczego twoje ciało przestało reagować tak jak kiedyś i co możesz zrobić, dosłownie własnymi rękami, żeby to zmienić. Ale najpierw zrób mi jedną przysługę. Jeśli chcesz więcej takich praktycznych porad opartych na nauce, zasubskrybuj kanał Moc Zdrowia i Życia. Zostaw komentarz i udostępnij to wideo znajomym, którzy mogą potrzebować tej wiedzy. Wierzcie mi, będą ci wdzięczni. Dobrze, zacznijmy od fundamentów. Kiedy sześćdziesięciosześcioletni Marek przyszedł do mojego gabinetu, był zdruzgotany. Powiedział mi, że od prawie roku unika jakiegokolwiek zbliżenia z żoną. Nie dlatego, że przestał ją kochać, ale dlatego, że bał się niepowodzenia. Pani doktor, to już nie to, co kiedyś. Myślałem, że w moim wieku to normalne. I tu jest problem. Ta rezygnacja to przekonanie, że erektywność po sześćdziesiątym roku życia to zamknięty rozdział. Ale medycyna mówi coś zupełnie innego. Tak, z wiekiem następują zmiany hormonalne, naczynia krwionośne tracą nieco elastyczności, a przewlekłe choroby jak cukrzyca czy nadciśnienie mogą wpływać na krążenie. Ale to nie oznacza końca życia intymnego. Wręcz przeciwnie. W większości przypadków możemy znacząco poprawić jakość erekcji, nie sięgając od razu po leki. Największym błędem, jaki popełniają mężczyźni, jest milczenie. Zamiast porozmawiać z partnerką, zamiast skonsultować się z lekarzem, zamykają się w sobie. Drugi błąd? Sięganie po preparaty z internetu, często niebezpieczne, bez recepty, bez kontroli. Widziałam powikłania, które mogły skończyć się naprawdę poważnie. A teraz słuchaj uważnie, bo to może być przełom w twoim życiu. Twoje ciało wysyła ci sygnały ostrzegawcze, zanim dojdzie do całkowitej utraty erekcji. Jeśli zauważysz słabsze poranne wzwody, jeśli erekcja nie jest już tak sztywna jak kiedyś, jeśli potrzebujesz więcej czasu i stymulacji, to nie jest jeszcze problem, to jest ostrzeżenie. Twoje ciało mówi: hej, zwróć na mnie uwagę. I tu wchodzi coś, o czym za chwilę opowiem szczegółowo. Ale najpierw muszę wyjaśnić, dlaczego w ogóle zaczyna działać. Erekcja to nie magia, to precyzyjny proces fizjologiczny. Kiedy jesteś podniecony, twój mózg wysyła sygnały przez układ nerwowy do prącia. Tam uwalniają się substancje chemiczne, które rozluźniają mięśnie gładkie w tkance jamistej, tej gąbczastej strukturze wewnątrz prącia. Rozluźnione mięśnie pozwalają napłynąć krwi, która wypełnia ciała jamiste, powodując erekcję.
Brzmi prosto? W teorii tak, ale po sześćdziesiątym roku życia kilka rzeczy zaczyna szwankować. Po pierwsze, poziom testosteronu naturalnie spada. To hormon kluczowy nie tylko dla libido, ale także dla zdrowia naczyń krwionośnych. Po drugie, jeśli masz cukrzycę, twoje naczynia i nerwy mogą być uszkodzone przez podwyższony cukier we krwi. Po trzecie, jeśli palisz papierosy lub masz wysokie ciśnienie, twoje tętnice, w tym te małe, delikatne tętniczki w prąciu, zwężają się, utrudniając przepływ krwi. Ale jest coś jeszcze. Stres, lęk przed niepowodzeniem, problemy w związku – to wszystko aktywuje układ współczulny, który dosłownie blokuje mechanizm erekcji. To dlatego wielu mężczyzn wpada w błędne koło. Raz nie wyszło, więc następnym razem są spięci, co sprawia, że znowu nie wychodzi. A teraz popularny mit. Po sześćdziesiątym to już nie ma co liczyć na seks bez Viagry. Kompletna bzdura. Viagra i podobne leki działają owszem, ale to nie jedyna droga. Wiele badań pokazuje, że regularna aktywność fizyczna, właściwa dieta, redukcja stresu i, uwaga, odpowiednie ćwiczenia mięśni dna miednicy mogą znacząco poprawić funkcje seksualne. Inny mit. Jeśli mam problem z erekcją, to znaczy, że jestem już stary i bezużyteczny. To myślenie jest szkodliwe nie tylko dla twojego życia intymnego, ale dla zdrowia psychicznego. Problemy z erekcją to często pierwszy sygnał, że coś dzieje się z twoim układem krążenia. To może być ostrzeżenie przed poważniejszymi problemami z sercem. Dlatego nigdy nie ignoruj tego objawu. Dobra, teraz obiecana część. Ten prosty ruch dłonią. Chodzi o masaż punktów refleksologicznych i stymulację przepływu krwi w obrębie narządów płciowych oraz prostaty. W medycynie chińskiej i ajurwedyjskiej od wieków stosuje się techniki manualne wspierające krążenie w miednicy. Współczesna urologia zaczyna to doceniać, bo widzimy efekty. Konkretnie, dwa razy dziennie, rano i wieczorem, przez około trzy do pięciu minut wykonujesz delikatny, ale zdecydowany masaż okolicy krocza. To obszar między moszniem a odbytem. To tam, tuż pod skórą, przebiega gałąź nerwu sromowego i znajduje się bańka prostaty. Stymulując ten obszar okrężnymi ruchami, lekko uciskając palcami, poprawiasz miejscowe krążenie krwi, redukujesz napięcie mięśni dna miednicy i, co kluczowe, wspomagasz odpływ limfy z prostaty. Dlaczego to działa? Bo krocze to most między układem nerwowym a naczyniami krwionośnymi zaopatrującymi prącie. Jeśli tam jest zastój, jeśli mięśnie są napięte, a często są przez siedzący tryb życia, to erekcja będzie słabsza. Masaż rozluźnia, uelastycznia i poprawia dotlenienie tkanek. Dodatkowo, i to jest coś, czego nie wszyscy wiedzą, możesz wykonywać ćwiczenia Kegla. To nie tylko dla kobiet. Mięśnie dna miednicy u mężczyzn bezpośrednio wpływają na jakość erekcji i kontrolę nad wytryskiem. Jak to zrobić? Wyobraź sobie, że chcesz zatrzymać strumień moczu w połowie. To właśnie te mięśnie.
Napinasz na pięć sekund, rozluźniasz, powtarzasz dziesięć piętnaście razy, trzy razy dziennie. Po kilku tygodniach regularne ćwiczenia dają wymierne efekty. Ale uwaga, to nie jest magiczna kuracja na wszystko. Jeśli twoje problemy z erekcją wynikają z ciężkiej cukrzycy, zaawansowanej miażdżycy, niedoboru testosteronu lub poważnych problemów neurologicznych, sama stymulacja manualna nie wystarczy. Musisz skonsultować się z urologiem, wykonać badania, morfologię, poziom glukozy, profil lipidowy, testosteron, T S H. Czasem potrzebne są leki, czasem terapia hormonalna, a czasem zmiana leków, które aktualnie bierzesz, bo wiele preparatów na ciśnienie czy antydepresanty mogą wpływać na erekcję. Ale w przypadkach łagodnych i umiarkowanych, szczególnie gdy problem jest bardziej funkcjonalny niż organiczny, ta metoda naprawdę pomaga. Marek, o którym wspominałam na początku, po trzech miesiącach regularnych ćwiczeń, masażu krocza, zmianie diety i redukcji stresu, wrócił do mnie z uśmiechem. Powiedział: Pani doktor, nie wierzę, że to takie proste. Czuję się jak dziesięć lat temu. Co jeszcze możesz zrobić? Po pierwsze, ruszaj się. Badania jednoznacznie pokazują, że trzydzieści minut szybkiego marszu dziennie poprawia krążenie i funkcje seksualne. Po drugie, jedz zdrowo. Dużo warzyw, owoców, ryb bogatych w omega trzy, orzechów. Ogranicz alkohol, rzuć palenie, kontroluj wagę. Po trzecie, śpij wystarczająco. Podczas snu regeneruje się testosteron. Po czwarte, rozmawiaj z partnerką. Intymność to nie tylko fizjologia, to też emocje, zaufanie, komunikacja. I jeszcze jedno, obalmy mit o cudownych tabletkach z internetu. Jeśli coś brzmi za dobrze, żeby było prawdziwe, prawdopodobnie jest niebezpieczne. Preparaty bez kontroli mogą zawierać substancje niedozwolone, zanieczyszczenia, mogą wchodzić w interakcję z twoimi lekami. Zawsze konsultuj z lekarzem. Podsumowując, silna erekcja po sześćdziesiątym roku życia to nie mit, to osiągalny cel. Wymaga zrozumienia swojego ciała, regularności w prostych działaniach i odwagi, żeby o tym rozmawiać. Ten prosty masaż krocza, który opisałam w połączeniu z ćwiczeniami Kegla, zmianą stylu życia i otwartością na leczenie, może przywrócić Ci pewność siebie i radość z intymności. Dziękuję, że poświęciłeś mi te kilka minut. Jeśli to wideo Ci pomogło, nie trzymaj tej wiedzy dla siebie. Zasubskrybuj kanał M O G Zdrowia i Życia, zostaw komentarz, opowiedz mi, jakie masz doświadczenia, jakie pytania. Odpowiadam na każdą wiadomość, bo zależy mi, żebyście czuli się wysłuchani i wspierani. I na koniec pytanie do Ciebie. Czy kiedykolwiek rozmawiałeś otwarcie ze swoją partnerką o swoich obawach dotyczących erekcji? A może jesteś kobietą, która chce zrozumieć swojego partnera? Podziel się w komentarzach. Twoja historia może pomóc komuś innemu. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Dbajcie o siebie.